Cześć, dzisiaj jesteśmy w Dusseldorfie. Przyjechaliśmy na taką małą wycieczkę, głównie po to, żeby zobaczyć yy, jeden, tak, jeden z największych jarmarków bożonarodzeniowych w Europie.
Jarmark. W tym mieście w dwudziestoleciu międzywojennym działał również Peter Kürten, zwany wampirem z Dusseldorfu. Znajduje się tutaj również wiele sklepów prestiżowych marek, dlatego Dusseldorf nazywany jest miastem mody. Teraz będziemy testować papryczkę chili w białej czekoladzie. Była też w brązowej, w mlecznej, ale ja wolę białą. No i kosztowało to półtorej euro, więc no sześć złotych jakoś. No i spróbuję. Daj popalić, no. To jest git.
Kupiliśmy sobie właśnie yy, kiełbasę w bułce. Yy, kosztowała cztery pięćdziesiąt, więc nie jest to jakaś wygórowana cena, myślę. A jest nawet yy, dobra.
No i jesteśmy nad Niemnem. Nie no, żartuję. Jesteśmy nad Renem. Kupiliśmy sobie właśnie placki ziemniaczane. E, trzy sztuki wyszły za pięć euro. E, z reguły w Polsce je się je z solą albo z cukrem zwykłym. A tutaj pierwszy raz spotkaliśmy się z musem jabłkowym. Teraz spróbuję i powiem wam, czy, czy spoko, czy nie po prostu, nie? Normalne, normalne placki ziemniaczane, takie jakie wam babcia zrobi. Chociaż ciekawie jest z tym musem jabłkowym, polecam.
Przeszliśmy już, <laughs> przeszliśmy już ten, ten jarmark, który tutaj był. I nie wiem, czy to był ten główny jarmark, czy nie, ale jestem trochę zawiedziona, bo był taki właśnie mały. I myślałam, że będzie o wiele większy. No ale też było fajne, dużo fajnych rzeczy i właśnie to młyńskie koło. Ale widziałam, że jeszcze tam y, obok są kolejne jakieś budki, więc pójdziemy też tam zobaczyć.
Kupiłem e, teraz kasztany jadalne, niczym w Paryżu. E, pięć kasztanów kosztowało mnie dwa euro. No i z wielką chęcią sobie teraz je zjem, bo pamiętam, że były na pewno dobre. Mmm. O Jezu, jakie słodkie.